Rok tysiąc dziewięćset trzydziesty ósmy. Marzec. Niemcy dokonują Anschlussu Austrii. Zaś na przełomie września i października tego roku ma miejsce konferencja w Monachium, która de facto prowadzi do rozbioru Czechosłowacji. Rozbiór wyglądał w ten sposób, że zachodnia część Czechosłowacji, konkretnie Czech, powiedzmy, przypadła Niemcom. To jest około czterdzieści, czterdzieści procent kraju, tak zwany kraj sudecki, Sudetenland. Polska odzyskała Zaolzie, zabrane jej przez Czechosłowację podczas wojny polsko-bolszewickiej w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Węgry natomiast też zaanektowały swój kawałek, to jest pas wzdłuż południa obecnej Słowacji, zamieszkany przez około jeden milion ludzi. Wyodrębniły się obszary jak Słowacja i Ruś Zakarpacka, które wraz z zasadniczą częścią Czech nadal tworzyły federacyjną Czechosłowację. Tak gdyby no, dosadniej rzecz biorąc, w Pradze czy w Bratysławie nadal nie było niemieckich żołnierzy jeszcze wtedy. Tak więc po całkowitym załatwieniu sprawy z Austrią, czytaj Anschluss, i po częściowym załatwieniu sprawy z Czechosłowacją, czytaj y, rozbiór Czechosłowacji w Monachium, Niemcy przystępują do serii spotkań z polskimi przedstawicielami celem wysondowania polskiego stanowiska w przyszłej rozgrywce międzynarodowej. Jednym z, z pierwszych spotkań jest spotkanie ministra spraw zagranicznych Ribbentropa z polskim ambasadorem w Berlinie Józefem Lipskim dwudziestego czwartego października tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, o którym będzie mówił tutaj Wołoszański. Pragnę nadmienić, że w starszych materiałach Bogusława Wołoszańskiego nie było wzmianki o Słowacji, natomiast w nowszych pojawia się ona. Kiedy mowa o Słowacji, nie mogę się powstrzymać, żeby nie zachęcić słuchaczy do wygooglania sobie takiego hasła Operacja Łom, nawet na, na Wikipedii. Jest to tajna operacja wojskowa polsko-węgierska, mająca na celu mm, przygotówkę do mm, wyrąbania sobie przez wschodnią część mm, Słowacji, tak zwaną Ruś Zakarpacką, wspólnej granicy, która finalnie powstała w marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i trwała tylko niestety sześć miesięcy i była bardzo przydatna do ewakuacji polskich wojsk i dygnitarzy wobec ucieczki przed Niemcami w kampanii wrześniowej.
Posłuchajmy zatem o Anschlussie Austrii, konferencji w Monachium i rozbiorze Czechosłowacji oraz początków już coraz bardziej poważnych rozmów niemiecko-polskich.
Kanclerza Austrii zaprosił w lutym tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, aby przedstawić warunki utworzenia Unii Austrii i Niemiec. Zabraniał tego traktat wersalski, ale Hitler nie zwracał już na to uwagi. Uzyskał poparcie Włocha. Rządy wielkich mocarstw demokratycznych, prowadząc politykę ustępstw, nie były skłonne do udzielenia pomocy Austrii. Kanclerz von Schuschnigg z ministrem spraw zagranicznych przybyli dwunastego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku do górskiej rezydencji Hitlera. Hitler był agresywny, arogancki. Zażądał od kanclerza Austrii zgody na mianowanie ministrem spraw wewnętrznych Austrii nazisty. Zażądał, aby usunąć z armii austriackiej generałów, którzy opowiadali się za niepodległością swojego państwa. Zażądał wreszcie przyjęcia przez Austrię systemu ekonomicznego Niemiec. Wszystko właściwie prowadziło do wchłonięcia Austrii, Austrii przez Trzecią Rzeszę. Kurt von Schuschnigg odpowiedział, że nie może ustosunkować się, że nie ma uprawnień do ustosunkowania się do żądań Hitlera i stwierdził, że odpowie na nie już z Wiednia do piętnastego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. W powrocie do Wiednia. Nasza Austria musi pozostać Austrią, wołał przy aplauzie sali. Zarządził plebiscyt. Hitler na wieść o tym podjął decyzję o inwazji na Austrię. dwunastego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku wczesnym rankiem wojska niemieckie przekroczyły granicę austriacką, a w godzinach popołudniowych do tego państwa wjechał Adolf Hitler. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku Mussolini nie protestował. Dał Hitlerowi wolną rękę w sprawie Austrii. W rozmowie telefonicznej ze swoim wysłannikiem do Rzymu Hitler powiedział: niech pan przekaże Mussoliniemu, że nigdy, nigdy, nigdy mu tego nie zapomnę, żeby nie wiem, co się wydarzyło. Gdyby potrzebował kiedyś mojej pomocy lub groziło mu niebezpieczeństwo, może być pewny, że go nie opuszczę. Zapewne podczas wizyty Mussoliniego w Berchtesgaden Hitler powtórzył wyrazy niezmiernej wdzięczności. Wiele wskazuje na to, że decydując się na wysłanie wojsk do Austrii, bardzo obawiał się interwencji innych państw. Zajęcie Austrii dawało Niemcom dogodną pozycję strategiczną i bardzo wymierne korzyści gospodarcze. Rozmowa z Mussolinim wskazywała, że istnieje możliwość bliskiego sojuszu militarnego, bardzo istotnego w dalszych planach podboju Europy. Włochy miały wiązać Francję na Morzu Śródziemnym.
Niemcy weszły na drogę prowadzącą do wojny i były już do niej gotowe. pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku miały pod bronią dwadzieścia osiem dywizji i formowały czternaście dalszych. Mogły liczyć na współdziałanie dywizji włoskich. Kto mógłby im zagrozić? Francja osłoniła swoje wojska gigantycznymi umocnieniami linii Maginota. Nie miała zamiaru wychylać się za nie. Armia brytyjska była słabsza niż niemiecka, jednakże nie tak bardzo, jak oceniał to rząd brytyjski. Przekonany, że Wehrmacht może wystawić w linii dwukrotnie więcej żołnierzy. W rzeczywistości przewaga ta wynosiła sześćdziesiąt procent. Rezerwy niemieckie były niższe niż brytyjskie, liczba wyszkolonych pilotów mniejsza, a produkcja brytyjskich samolotów szybko przewyższyła niemiecką. Wyolbrzymiony i nieprawdziwy obraz siły Niemiec paraliżował brytyjski rząd, który przewodzony przez Neville'a Chamberlaina robił wszystko, aby nie drażnić Führera. W rezultacie przygotowania militarne koncentrowały się wyłącznie na obronie wysp przed ewentualną inwazją. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku po aneksji Austrii Hitler zażądał oddania części Czechosłowacji. Do Londynu przybyli na konsultacje premier i minister spraw zagranicznych Francji. Sądzę, że pokój w Europie mógłby zostać uratowany, gdyby Wielka Brytania i Francja oświadczyły, że nie dopuszczą do zniszczenia państwa czechosłowackiego, powiedział premier Edouard Daladier. Chamberlain nie miał jednak zamiaru popierać wojowniczego nastroju Francuza. Nie mogę z lekkim sercem wdać się w konflikt, który pociągnąłby za sobą skutki tak straszne dla niezliczonych rodzin, kobiet i dzieci. Dlatego musimy pomyśleć, czy jesteśmy dostatecznie silni, aby odnieść zwycięstwo. Przyznaję otwarcie, że nie sądzę, iżby tak było. czternastego września Chamberlain zaproponował Hitlerowi spotkanie w celu przedyskutowania problemu czechosłowackiego. Führer był zachwycony. Szef rządu mocarstwa, siedemdziesięciotrzyletni starzec, wsiądzie do samolotu, aby przybyć do niego. Ich bin von Himmel gefallen, czuję się w niebo wzięty, wykrzyknął Hitler na wieść o brytyjskiej propozycji. piętnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Po sześciogodzinnej podróży premier Chamberlain przybył do willi Berghof. Była to oficjalna rezydencja kanclerza Rzeszy, jednakże nie utraciła wypoczynkowego charakteru. To miejsce przyjęcia przez Hitlera przedstawiciela mocarstwa miało dodatkową wymowę.
Chamberlain gotów był pójść na wszelkie ustępstwa, aby nie dopuścić do konfliktu. Uważał bowiem, że na wojnie w Europie straciłaby Europa, natomiast zyskał Stalin. Poza tym żądania Hitlera wydawały mu się umiarkowane, a może nawet uzasadnione. Przecież po przyłączeniu Austrii do Rzeszy to przyłączenie poparło dziewięćdziesiąt pięć procent Austriaków. Natomiast w przypadku Czechosłowacji Hitler żądał oddania tylko tej części czeskiego państwa, które zamieszkiwało trzy miliony Niemców. Cała Europa widziała wiece i demonstracje w Sudetenlandzie, gdzie setki tysięcy Niemców domagało się połączenia z macierzą i protestowało przeciwko czeskim szykanom. Żądania Hitlera mogły się więc wydać rozsądne, a poza tym ich zaspokojenie nie niosło dla Wielkiej Brytanii żadnych wyrzeczeń. Premier Chamberlain w czasie wizyty w Obersalzbergu i tuż potem w Bad Godesberg zgodził się przyjąć żądania Hitlera. Pewien kłopot sprawiała oczywiście Czechosłowacja, która nie chciała zrezygnować ze swoich ziem i ogłosiła mobilizację. To państwo stanowiło siłę, z którą należało się liczyć. Dwa miliony żołnierzy stanęło pod bronią. Armia czeska miała dobre czołgi i silne lotnictwo, a nade wszystko na zachodniej granicy piętrzyły się doskonale rozbudowane umocnienia. Bardzo zdecydowanie zareagował Stalin. Przysłał do Pragi kilkadziesiąt samolotów i obiecywał przysłanie dalszych pięciuset czterdziestu ośmiu. Wojska radzieckie ogłosiły stan gotowości bojowej. Również Francja ogłosiła mobilizację. Od tego momentu każde wydarzenie polityczne mogło, tak jak w pierwszej wojnie światowej, uruchomić lawinę. Był to czas decydujący dla Europy i dla Polski, ale rozpoczynał się dramat nieporozumień, nieufności. Brytyjczycy nie wierzyli Polakom, Polacy Rosjanom, Rosjanie Brytyjczykom i Francuzom. I wykorzystał to Hitler. Przez dwadzieścia międzywojennych lat politycy nie potrafili stworzyć systemu wzajemnego porozumiewania się. Premier Neville Chamberlain postanowił cofnąć się. Bał się konfrontacji i wciąż uważał, że drobne ustępstwa wobec Hitlera uratują pokój. Przyjął propozycję dyktatora Włoch Benito Mussoliniego, aby w Monachium usiąść do stołu rokowań. Wrzesień tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Hitler przygotował Chamberlainowi owacyjne przyjęcie w Monachium. Trudno się dziwić, to przecież on, Führer, triumfował. Po spotkaniach z Chamberlainem w Obersalzbergu i Bad Godesberg wiedział, że zachodnie mocarstwa zgodzą się na wkroczenie wojsk niemieckich do Sudetenlandu. Przybywa premier rządu francuskiego Edouard Daladier.
Dyktator Włoch Benito Mussolini i Hitler. Nie było wśród nich prezydenta Czechosłowacji, nie było też Józefa Stalina. Stalin został odsunięty przez zachodnie mocarstwa. Nikt z przywódców demokratycznych państw nie chciał zawierać z nim sojuszy. Wielka Brytania i Francja bały się go w równym stopniu jak Polska i Czechosłowacja. Popełniały błąd, nie starając się uniemożliwić sojuszu Stalina z Hitlerem. A w czasie, gdy w Monachium trwały negocjacje w sprawie Czechosłowacji, radzieccy dyplomaci poszukiwali kontaktów z politykami niemieckimi. Stalin już wiedział, że jest potrzebny Hitlerowi, że jego czas nadejdzie. Premier Neville Chamberlain triumfalnie powracał z Monachium. Przywiozłem pokój, mówił na lotnisku w Londynie, pokazując kartkę układu monachijskiego zezwalającego Niemcom na wkroczenie do Sudetenlandu. Był przekonany, że odniósł sukces. Niemcy posuwali się na wschód, dalej od granicy Francji. Setki tysięcy Niemców witało wojska wkraczające do Sudetenlandu. Zajmując ten kraj, Hitler zdobywał nadzwyczaj korzystne pozycje do dalszej ekspansji. Jego wojska nie miały już przed sobą umocnień, które broniłyby dostępu do dalszej części Czechosłowacji. On planował wkroczenie do Pragi, a nawet żałował, że nie zrobił tego za jednym zamachem. Okpił Chamberlaina i Daladiera. Pozostała mu jednak do rozegrania karta radziecka. Wybuch wojny był już przesądzony, a Hitler uważał, że Wielka Brytania i Francja nie zdecydują się zareagować na jego dalsze podboje. Chamberlain, wracając z Monachium, mógł być zadowolony. Wydawało mu się, że uratował pokój, uniknął konfliktu z Hitlerem, ale to, co było dla niego najważniejsze, Hitler, zajmując część Czechosłowacji, kierował swoją uwagę na południowy wschód, w stronę Związku Radzieckiego, a przecież każdy zachodni polityk, który choć rzucił okiem na Mein Kampf, wiedział, co jest celem Hitlera – podbój Związku Radzieckiego. Ale Hitler zdawał sobie sprawę, że kiedy ruszy na Związek Radziecki i zdobędzie część tego ogromnego państwa, zdobędzie rudy żelaza, pola Ukrainy, szyby naftowe Baku, wówczas w oparciu o te bogactwa i niewolników tam zdobytych zbuduje największą potęgę gospodarczą i militarną świata. I że Wielka Brytania i Francja do tego nie mogą dopuścić. Dlatego postanowił, że przed wyprawą na wschód Będzie musiał rozprawić się z Francją i Wielką Brytanią. Ale pozostawało pytanie, co stanie się, jeżeli niemieckie armie ruszą na zachód Europy? Jak zachowa się wówczas Polska? Jednakże jego głównym celem była wielka wyprawa na wschód po przestrzeń życiową dla narodu niemieckiego. Musiał jednak poznać stanowisko Polski. dwudziestego czwartego października tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku niemiecki minister spraw zagranicznych Joachim von Ribbentrop zaprosił na obiad polskiego ambasadora Józefa Lipskiego.
To, co powiem, nie powinno zostać przeniesione na Liczę, że jego ekscelencja poinformuje o tym ministra spraw.
Fakt, że obiad odbywał się w Berchtesgaden, a więc w bezpośrednim sąsiedztwie willi Hitlera, miał znaczenie szczególne.
To zrozumiałe samo przez się. Chciałbym pana prosić o przekazanie panu ministrowi Beckowi mojego zaproszenia do odwiedzenia Niemiec. Nasi polscy przyjaciele mają stałe zaproszenia do składania wizyt w Niemczech. Nadszedł czas osiągnięcia porozumienia we wszystkich możliwych sprawach, które powodują rozdźwięki między Niemcami a Polską. Gdańsk był niemiecki, był zawsze niemiecki i pozostanie niemiecki. Adolf Hitler zdecydował się zrezygnować z pretensji wobec południowego Tyrolu, ponieważ dąży do pełnego porozumienia z Włochami. Aczkolwiek z pochodzenia jest Austriakiem i południowy Tyrol ma dla niego większe znaczenie emocjonalne niż Gdańsk i korytarz. Podobnie ma się sprawa z Alzacją Lotaryngią. Führer pracuje nad pełnym porozumieniem między Niemcami i Francją. Polska powinna oddać Gdańsk i wyrazić zgodę na wybudowanie eksterytorialnej autostrady i linii kolejowej, które połączyłyby Rzeszę z Prusami Wschodnimi. W zamian za to Niemcy zagwarantowaliby Polsce podobną trasę przez Gdańsk, wolny port w tym mieście i rynek zbytu na polskie produkty oraz Zgodziłyby się na przedłużenie na dwadzieścia pięć lat paktu o nieagresji zawartego w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku. Polska powinna przystąpić do paktu antykominternowskiego. W zamian za to otrzymałaby Rutenię, wschodni region Czechosłowacji.
Tutaj należy wtrącić komentarz dotyczący Słowacji. Otóż Polska miała udzielić cichej zgody na Anschluss Austrii i rozbiór Czechosłowacji w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, za co miał jej przypaść protektorat nad Słowacją. Z czasem generałowie przekonali Hitlera, że Słowacja pod polską opieką zniweluje korzyści, jakie Niemcy mają z prote-, z protektoratu nad Czechami i utrudni Niemcom dostęp do Rumunii i Ukraińców. Hitler zaczął się wycofywać ze słowackiej obietnicy wobec Polski, co w połączeniu z agresywnymi demonstracjami na morzu wokół aneksji Kłajpedy zostało przez Polskę odczytane jako odejście przez Niemcy od polityki współpracy z Polską na rzecz przymuszania Polski do roli junior partnera wobec Niemiec. To, co powiedziałem powyżej, to parafraza słów profesora Grzegorza Górskiego, autora książki Wrzesień tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć – Nowe spojrzenie. Podobny motyw dotyczący Słowacji zawarł też publicysta Rafał Ziemkiewicz w swojej książce Jakie piękne samobójstwo. Również doktor Krzysztof Rak wskazuje na motyw Słowacji w książce Polska – niespełniony sojusznik Hitlera. W opisie filmu link do mojego wcześniejszego materiału dotyczącego Słowacji właśnie, gdzie przytaczam fragment wypowiedzi doktora Grzegorza Górskiego oraz odczytuję główne myśli z książki Władysława Studnickiego pod tytułem Kwestia Czechosłowacji a racja stanu Polski. Film ma jedenaście minut. Polecam również film dwudziestopięciominutowy z kanału Oblicza dwudziestego wieku na temat Karpato-Ukrainy i graniu tą kartą przez Niemców. To tyle, jeśli chodzi o omówienie przedwojennych wydarzeń z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego. Pozdrawiam.